Cześć, dzisiaj obchodzę święta w kawiarni w Avatar World i dlatego będziemy dzisiaj piec rzeczy na Wigilię. Dobra, najpierw tylko idziemy zobaczyć, co mamy pod naszym dywanem. Kto oglądał odcinek Sekrety w kawiarni, to powinien już wiedzieć, o co chodzi. O, mamy kwiatuszka dzisiaj. Spoko. Idziemy. Cyk. I robimy. Zawsze potrzebujecie najpierw mąkę do pieczenia. Dobra. Mąkę zafarbujcie na jaki kolor tam chcecie. To się zrobi na końcu. Może dodamy to. Posypka w serduszka. I możemy zmiksować. Ciekawe, co mi wyjdzie, oby białe ciasto. O, tak piękne. To czy to? Napiszcie w komentarzach. Kółko, kotek, a może kwadrat, motylek lub kwiatek. Mi się podoba na Wigilię to. Ej, czemu to ciasto się nam zbrązowiało? Hej, no farbuj się. Nie da rady. Dobra, bierzemy. Piecz się, a teraz zrobimy coś innego. Na szybko. Cyk i miksujemy. Bielutkie. O, drugie ciasto możemy już wyjąć. Zjedz to. No dobra, do widzenia, kochani widzowie.